Do 7A ma dzisiaj dołączyć Kuba, młodszy brat Julki Michalik. Nastolatka jest tym zdenerwowana, bo nie chce, by brat, który jest łobuzem, zepsuł jej dobrą opinię w szkole.
Po to cię rodzice tutaj przepisali, żebym miała cię na oku, więc koniec z durnymi żartami.
Strasznie się boję, wiesz?
Kuba nie przejmuje się siostrą i nie zamierza jej słuchać. Znalezienie nowych kolegów jest dla niego ważniejsze niż dobre oceny.
Kuba, co ty wyprawiasz?
O co ci chodzi?
Jesteś w tej szkole od kilku minut i już komuś dokuczasz?
Julka, wyluzuj, oni sobie tylko żarty robili.
Czy ich jeszcze bronisz?
No oddaj to.
Trzymaj. A wy zachowujcie się normalnie, bo pójdę do nauczycieli.
Odwal się, donosicielko, okej?
No właśnie, my się kumplujemy, nie można zrobić koledze żartu.
Dlaczego Kuba nie może się zachowywać normalnie? Ledwo co przyszedł do szkoły i robi jakieś durne wygłupy. Długo pracowałam na swoją opinię i nie pozwolę, żeby wszyscy się ze mnie śmiali, bo mam głupiego brata.
Kuba ma nadzieję, że zdobędzie uznanie kolegów, kiedy ośmieszy Karola.
Mieliśmy z bara. Dobrze.
Co robisz?
Dobrze.
To ty na mnie wpadłeś.
Daję.
Dobra, spadaj.
Lepiej.
Na tyle cię stać.
Dawaj, dawaj.
Tak. Przyda ci, że mnie prysznic.
Boże, powaliło cię! Jestem cały mokry.
No i dobrze.
Weź spadaj. Jesteście powaleni.
Kuba, co ty wyprawiasz? Kuba chyba oszalał. Jak on się zachowuje? Przecież mu mówiłam, żebyś się ogarnął i nie odwalał głupich akcji. Ja już naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić, żeby mu przemówić do rozumu.
Kubie tak bardzo zależy, by dołączyć do paczki kolegów, że nie myśli o konsekwencjach, jakie mogą go spotkać za złe zachowanie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Szybciej, szybciej podawajcie.
No, szybko.
Zaraz wrócą.
Zaraz ludzie przyjdą. Ej, ludzie idą, szybko.
Dawaj, zwijamy się, dawaj, dawaj.
Ej, co jest? Mój zeszyt jest cały poklejony.
Mój jest cały poklejony, jej też.
Proszę pani, bo ktoś nam pokleił zeszyty.
Mam nadzieję, że ktoś, kto to zrobił, pójdzie po rozum do głowy i się przyzna, tak? A tobie, Kuba, będę się przyglądać.
Ale to naprawdę nie ja.
Mam nadzieję, że nie zaczynasz nowej szkoły od uwagi albo obniżonej oceny z zachowania.
Tymczasem Julka cały czas martwi się, czy Kuba odpowiednio zachowuje się w szkole.
Nie? To znowu chcesz się do mnie o coś poczepiać?
Nie, jestem tylko ciekawa, czy nie zrobiłeś nic głupiego.
Ej, nie kłóćcie się.
A ja się z nim nie kłócę.
Nie, wcale. Non stop mi się tylko mnie czepiasz i robisz mi siarę przy nowych kumplach.
Bo zachowujesz się jak głupek.
Dobra, Julka, chodź, musimy pogadać.
Akurat teraz to ja mam do pogadania z tym głupkiem.
A ja z tobą już nie gadam. Zachowujesz się jak sztywniara i sam wracam do domu.
No właśnie widzieliśmy, jak matka przywiozła Marka do szkoły i kazała mu siedzieć w domu i przepisywać zeszyt do geografii.
Gdybyś widział jego minę, po prostu bezcenna.
Typek będzie to z tydzień przepisywał.
No, a ta akcja ze sklejem zeszytu była zarąbista.
Wiem, mówiłem wam, że jestem normalnym gościem i potrafię rozkręcać odjechane akcje.
Czekajcie, czekajcie, Kuba.
To jest prawda, że to ty posklejałeś wczoraj te zeszyty?
Nie, pani profesor, ja nic nie zrobiłem.
Nie, nie kłam, bardzo proszę, przecież wszystko słyszałam, a co? To są koledzy, którzy ci pomagali? Nie.
Nie.
No dowiem się prawdy.
Co zrobiłeś?
No.
O co chodzi?
Nie twoja sprawa, odczep się.
Zaraz cię uduszę.
Dobrze, już. Chodź ze mną do gabinetu, tam sobie porozmawiamy.
Nastolatka ma nadzieję, że uda jej się spokojnie porozmawiać z bratem i wytłumaczyć mu, że musi zmienić swoje zachowanie.
Co ci powiedziała Borkowska?
No wściekła się, ale przynajmniej udało mi się prosić, żeby nie dzwoniła po starych.
To dobrze, wiesz, następnym raz już ci raczej nie odpuści.
Wiem, nie rób ze mnie kretyna.
Nie robię z ciebie kretyna, tylko zastanawiam się, czemu nie możesz się zachowywać normalnie.
Znowu zaczynasz? Prawda jest taka, że to wszystko twoja wina.
Moja wina? Ja ci kazałam sklejać ludziom zeszyty?
Gdybyś mnie nie upokorzyła przed nowymi kumplami, nie musiałbym im nic udowadniać.
Co ty im niby udowadniałeś?
Że nie jestem takim lamusem jak ty.
Ty jesteś głupi. Jeju, Kuba, wszystko w porządku. Kuba, co się stało?
Co za krzyki? Co tu się dzieje?
Kuba, on ma rozbitą głowę.
Co się stało?
Ja naprawdę nie wiem, co się stało. Po prostu straciłam nad sobą panowanie. Oby tylko Kubie nic się nie stało, bo naprawdę sobie tego nigdy nie wybaczę.
Julka martwi się o brata. Jest jej głupio, że zachowała się wobec niego agresywnie.
Zadzwoniłam po panią, no bo jednak no, ma skaleczoną głowę.
Ja myślę, że wszystko będzie w porządku, ale mimo wszystko dobrze, żeby zabrała go pani do szpitala, zobaczył go lekarz i potwierdził, że nic się nie dzieje.
Tak, tak, oczywiście. Za chwilkę jedziemy do szpitala.
Kuba, ja przepraszam, nie chciałam ci nic zrobić.
No.
Nie przejmuj się tak, to też trochę moja wina.
No, to chodźmy. Do widzenia.
Do widzenia.
Możecie mi wyjaśnić tak naprawdę, co tu się wydarzyło? Dlaczego Julka uderzyłaś Kubę?
Bo, mamo, ja już naprawdę nie wiedziałam, co ja mam zrobić, żeby on zaczął się normalnie zachowywać. Zawsze miałam dobrą opinię, po prostu nie chciałam, żeby ją niszczył.
No ale przecież nikt nie będzie ciebie oceniał na podstawie zachowania twojego brata.
No dokładnie. Kuba miewa różne dziwne pomysły, ale nie możesz tego brać na siebie.
Nigdy nie widziałam, żeby Julka była taka przerażona. No ona ma w sumie trochę racji. Muszę się ogarnąć i trochę ograniczyć takie akcje jak ta ze sklejeniem zeszytów.
Kubie nie stało się nic poważnego i nadal przyjaźni się z Krzyśkiem, Oliwierem i Anatolem. Julka zrozumiała, że nie powinna aż tak przejmować się zachowaniem młodszego brata.